Dziś opowiem Wam o tym bardzo niedocenionym kwiecie, czyli o aksamitce. Opowiem o zastosowaniu kulinarnym, kosmetycznym. W ogrodzie jest niezastąpiona. I teraz pamiętajcie, już mamy koniec sezonu, jest wrzesień, więc teraz warto zerwać te jej kwiatuszki, aby móc wykorzystać ją. Tutaj zobaczcie, tak wyglądają nasionka. O, takie długie nasionka. To są nasionka aksamitki, które warto sobie teraz zebrać. I to jest roślina, która się sama rozsiewa. Jeżeli wyrwiecie te krzaki, no to będzie ciężko, żeby ona się rozsiała. Ale możecie zrobić tak, o, teraz tylko rozsypać dosłownie po glebie i możecie być pewni, że ona sama się wysieje. Jak jeszcze można wysiać aksamitkę? Można to zrobić w kwietniu, w maju, tak samo właśnie rozsypać na glebę, delikatnie przygnieść ziemią, albo zrobić rozsadę w domu. O tym jest filmik, także Wam podlinkuję, jak robiłam to w marcu. Także nasionek teraz nie potrzebuję zbierać, teraz zbieram całe zioło, takie jeszcze świeże, z którego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić macerat, nalewkę, napar, odwar. Także zastosowań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Aha, i jeszcze, co jest bardzo ważne, będziemy potrzebować same płatki, czyli odrywamy tą twardą końcóweczkę. Ona później lubi pleśnieć, tego nie chcemy i zostawiamy takie same listeczki. One teraz pójdą do wysuszenia, ale równie dobrze można zrobić z nich przepyszną herbatę, takich świeżych płatków. Ja teraz obcinam sobie końcóweczki, a później sobie powyciągam same płatki. Aksamitki mają szerokie zastosowanie w ogrodnictwie. Ich rola nie ogranicza się jedynie do funkcji dekoracyjnych, chociaż niewątpliwie stanowią ozdobę rabat, skalniaków czy donic. Aksamitki nie są tylko roślinami ozdobnymi. Wiele gatunków jest cenionych za swoje właściwości lecznicze. Kwiaty aksamitki zawierają liczne składniki aktywne, takie jak zeaksantyna, flawonoidy, karotenoidy, terpeny, kumaryny, garbniki, olejki eteryczne oraz luteina. I właśnie luteina i zeaksantyna są szczególnie ważne dla zdrowia oczu, ponieważ pomagają chronić siatkówkę przed uszkodzeniami wywołanymi przez promienie UV i niebieskie światło, tworząc filtr na gałce. Zapobiega zwyrodnieniu plamki żółtej i łagodzi objawy przy zaćmie oraz poprawia widzenie w słabym świetle. Jeżeli czujesz zmęczenie oczu po długotrwałym przebywaniu przy komputerze, z pomocą przychodzi nieoceniona aksamitka. Najwięcej związków luteiny i zeaksantyny znajduje się w kwiatach pomarańczowych i brązowych. A jakie mają właściwości?
Jedne z najważniejszych to działanie przeciwzapalne i antybakteryjne. Ekstrakty z aksamitki wykorzystywane są w medycynie naturalnej do leczenia infekcji skórnych oraz stanów zapalnych. Są bezwzględne dla bakterii gronkowca, paciorkowca. Pomocą przy zapaleniu układu moczowego. Działanie przeciwgrzybicze. Olejek z aksamitki stosowany jest miejscowo w leczeniu grzybic skórnych i hamują wzrost kandidy. Zastosowanie przeciwpasożytnicze wobec pierwotniaków, obleńców, przywr. Zastosowanie przeciwdepresyjne. Łagodzą stres, poprawiają nastrój, działają uspokajająco i rozkurczowo. Zastosowanie w problemach układu pokarmowego. Przyspiesza przemianę materii. Pomaga przy przeziębieniach, stanach zapalenia gardła, zatok, oskrzeli. Wykazują również właściwości przeciwreumatyczne, działają przeciwzapalnie, przeciwbólowo na stawy i na mięśnie. Kwiaty można stosować w kuchni na różne sposoby. Płatki aksamitki mogą być dekoracją, dodatkiem do sałatek, twarożku, mizerii. Dają potrawom lekko gorzkawy smak. Suszone kwiaty można stosować jako barwnik lub przyprawę do potraw, a w niektórych krajach zastępuje nawet szafran. Aby naprawdę wykorzystać właściwości aksamitki, pamiętajmy o tym, że większość cennych składników zawartych w aksamitce uwalnia się w tłuszczu i alkoholu. Napary są najmniej polecane, chyba że przed zaparzeniem opryskamy płatki alkoholem wysokoprocentowym. Z aksamitki można przygotować napary, które działają uspokajająco, przeciwzapalnie, przeciwskurczowo. Herbatka z aksamitki polecana jest przy problemach trawiennych, zapaleniach gardła i bolesnym miesiączkowaniu. Aby przygotować napar, potrzebujemy jedną łyżeczkę od herbaty z suszu lub płatki z 3 kwiatków. Opryskujemy je spirytusem, odstawiamy pod przykryciem na 30 minut. Następnie zalewamy wrzątkiem i odstawiamy na 15-30 minut, również pod przykryciem. Pijemy 2 razy dziennie po pół szklanki. Można przyrządzić silniejszy napar i płukać gardło w stanach zapalnych. Najcenniejsze są surowe płatki, dlatego można je zakonserwować na jesień i zimę, robiąc nalewkę. Aby ją przygotować, potrzebujemy: jedną część płatków zalewa się 2 częściami spirytusu 70%. Odstawiamy w ciemne miejsce na 4 tygodnie. Pamiętajmy o codziennym potrząsaniu. Po tym czasie odcedzamy. Stosujemy po jednej łyżeczce 2 razy dziennie na niestrawności, przy bólach miesiączkowych, przy stanach depresyjnych i chorobie układu oddechowego. Rozcieńczamy z niewielką ilością wody. Aby zwiększyć wchłanialność, poleca się również połączyć łyżeczkę nalewki z oliwą. A jakie jest zastosowanie aksamitki w kosmetyce? Olejki z aksamitki są wykorzystywane w produkcji kosmetyków, takich jak kremy, balsamy, maści o działaniu przeciwzapalnym i nawilżającym. Możemy sami przygotować macerat.
Susz umieszczamy w słoiku. Opryskujemy spirytusem, po czym zakręcamy i odstawiamy na 30 minut. Zalewamy olejem podgrzanym do 60 stopni. Może to być olej winogronowy, oliwa z oliwek, olej ryżowy. W proporcji 1 do 3, czyli jedna część suszu i 3 części oleju. Po 3 tygodniach jest gotowy do użycia. Ważne, aby do tego czasu stał w ciemnym miejscu. Warto codziennie potrząsnąć. Odcedzamy, przelewamy do szklanego, ciemnego naczynia. Może być stosowany wewnętrznie i tu polecany jest do przemywania skóry trądzikowej, problematycznej, mało nawilżonej oraz do przemywania skóry wokół oczu. I zewnętrznie i wtedy pijemy po jednej łyżeczce 2 razy dziennie. Macerat przygotowuję w niedużych słoiczkach, aby olej nie zjełczał. Najlepiej zrobić częściej małe porcje, aby był cały czas świeży. Zastosowanie aksamitki w ogrodzie. Zapach aksamitki skutecznie odstrasza szkodniki takie jak mszyce, mącznik szklarniowy czy mrówki. Wysiewając aksamitki wśród warzyw, np. przy warzywach kapustnych, zapach aksamitki niweluje zapach kapusty, chroniąc je przed mączlikiem, bielinkiem. W ten sposób można skutecznie chronić plony bez konieczności użycia chemicznych środków ochrony roślin. Śmierdziuszki oczyszczają zagony z nicieni. Po kilku miesiącach nasza gleba jest oczyszczona w 80%. Warto sadzić ją przy marchwi, selerach, porach, czosnku, cebuli. Świetnie sprawdzi się przy pomidorach i różach, ponieważ odstrasza mszyce. Jest rośliną miododajną, czyli wabiącą zapylacze do ogrodu. Uwielbiają ją pszczoły, trzmiele, motyle. Zwabiają biedronki, które są pogromcami mszyc. Aksamitka skutecznie zagłusza chwasty i poprawia strukturę gleby. Jest często używana jako roślina okrywowa w ogrodach permakulturowych. Na jesień korzenie zostawmy w glebie, a resztę rośliny możemy ściąć i użyźnić nią glebą, zakopując ją właśnie w glebie. Można również przekwitniętą aksamitkę poszatkować, rozsypać wokół truskawek i w ten sposób będą odstraszać szkodniki. Możemy przygotować wyciąg z aksamitki przeciwko mszycy. I tu będziemy potrzebować 50 g suszu, który zalewamy 5 litrami wody. Odstawiamy na 2 doby, odcedzamy i dodajemy kilka kropel mydła potasowego i opryskujemy zaatakowane rośliny, bez rozcieńczenia już. Możemy również przygotować wywar z aksamitki na choroby zgorzeli i do zaprawiania cebul. I tutaj potrzebujemy 500 g suszu, który zalewamy 3 litrami wody. Zioła zalewamy zimną wodą i gotujemy 30 minut. Po ostygnięciu przecedzamy i można stosować.
Symbolika aksamitki. W niektórych krajach aksamitka jest symbolem słońca, życia i odrodzenia. W Meksyku jest używana podczas święta Dnia Zmarłych do tworzenia ołtarzy i dekoracji. Aksamitka ma również słabe strony, uwielbiają ją ślimaki. W jedną noc można stracić całą sadzonkę. Czy znacie jeszcze inne zastosowanie aksamitki niż tutaj wymieniłam? Jeżeli tak, proszę napiszcie mi w komentarzu, z miłą chęcią poczytam. I podsumowując, nasza aksamitka to niezwykle wszechstronna roślina, która nie tylko upiększa nasze ogrody, ale także wspomaga zdrowie i kulinaria. Są łatwe w uprawie, odporne na szkodniki, a ich liczne właściwości lecznicze i kulinarne sprawiają, że warto mieć je w swoim otoczeniu, niezależnie od tego, czy hodujemy je dla piękna, czy dla korzyści zdrowotnych i ogrodniczych. Aksamitki na pewno zasługują na miejsce w każdym ogrodzie. Jeżeli pracujesz przy komputerze, pij aksamitkę. Obfitości plonów.